Dziady hermetyczne, czy też Mickiewicz hermetyczny Zdzisława Kępińskiego, niezwykła książka, pokazuje nam niezwykle szeroką, mistyczną i hermetyczną właśnie drogę do zrozumienia twórczości Adama Mickiewicza, a także jego dążeń, nadziei i chęci, żeby wszystkie jego idee zostały oparte na mocnych przesłankach. Mocnych, mistycznych przesłankach, ponieważ Dziady są utworem mistycznym, metafizycznym, hermetycznym. Dziady tak na dobrą sprawę opierają się na tym, co przez całe życie, a szczególnie w młodości, czytał Mickiewicz i z czego obficie korzystał. Otóż najważniejszą sprawą, która spotkała Mickiewicza, było jego spotkanie z Józefem Oleszkiewiczem w Petersburgu. To był polski malarz, który jak wielu w owym czasie mieszkał, był w Petersburgu i tam działał. To był oczywiście wolnomularz, mistyk, kabalista, znawca filozofii hermetycznej i wszystkich nauk, które wyczytał w różnych tajemniczych i mniej tajemniczych książkach. Mickiewicz już wcześniej, w latach młodzieńczych, czytywał tego rodzaju literaturę, no bo przecież także i działalność jakobińska, czy też działalność masońska, czy też karbonariuszy nie była mu obca, a wszystkie te Te idee miały swoje zakorzenienie w dawnych, a także i współczesnych wątkach mistycznych i umysłowych życia społecznego w Europie. Jednym z najważniejszych przedstawicieli tego nurtu był Jakub Böhme, ten mistyk, teozof XVII-wieczny twórca, tak na dobrą sprawę zajmował się sprawami funkcjonowania Boga i boskości. I to w dużej mierze można przeczytać, jeżeli wie się, czego szukać i potrafi się to znaleźć. Oczywiście te behmowskie jakby koincydencje pojawiają się niezwykle obficie w wielkiej improwizacji Konrada w trzeciej części Dziadów. Ale nie tylko. Pojawiają się także tam rozmaite hermetyczne rozważania różnych myślicieli związanych z działalnością różokrzyżowców, czy też później masonerii spekulatywnej i innego rodzaju tego rodzaju dzieł. Otóż także i alchemiczne pisma niejako stanowią pewien wzorzec do budowania metafor czy też wizji w wielkiej improwizacji w trzeciej części Dziadów. Te wszystkie gwiazdy, harmoniki, przeistoczenia i tak dalej, i tak dalej wynikają bezpośrednio z hermetycznych dzieł starych, a także bardziej i współczesnych mistyków, do jakich niewątpliwie należał Józef Oleszkiewicz, który był niejako duchowym mistrzem Adama Mickiewicza i Lektury, spotkania, dyskusje, rozmowy z Oleszkiewiczem w dużej mierze ukształtowały ten mistyczny światopogląd Adama Mickiewicza, z którym mamy do czynienia zarówno w Dziadach części trzeciej, jak i w Księgach Narodu i Pielgrzymstwa Polskiego. To wszystko ma swój sens. To nie jest tak, że dziady wzięły się znikąd i wyrosły z czystego natchnienia i geniusza improwizacyjnego Adama Mickiewicza. Oczywiście też, ale wszystkie te natchnione wizje, te poetyckie wizje są oparte w dużej mierze właśnie na rozmyśleniach filozofów hermetycznych i działaczy spekulatywnych. I przeoczenie tego, czy też niedostrzeganie tego w Dziadach części trzeciej i w pozostałych jest pewnym myślowym zaniedbaniem. Myślę, że warto czytać Mickiewicza ze zrozumieniem tego, o co mu naprawdę w tych mistycznych sformułowaniach, w tych gwiazdach, tych harmoniki kręgach, w tych rozważaniach o budowie świata czy wszechświata, o bardzo zbliżonej do Jakuba Böhmego poglądach na ten temat, jest niezwykle ważne, żeby dobrze dziady rozumieć i dobrze je czytać. Bo przecież nie tylko chodzi w dziadach tak po prostu o wyzwolenie narodu polskiego i jego odrodzenie, ale i sposób tego przeistaczenia, tego odrodzenia jest istotny. To odrodzenie polega oczywiście w mistycznych obszarach na tym, że jest to rodzaj mesjanistycznego naśladowania Chrystusa. Zresztą także i to dzieło o naśladowania Chrystusa nie było obce przecież Adamowi Mickiewiczowi. Chodzi o to, żeby Polska, naród polski odrodził się jakby ze śmierci, której został pogrążony na cały XIX wiek i poprzez cierpienia, które stały się jego udziałem, mógł wznieść się na ten chrystusowy wymiar. Ten wymiar, który pozwoli na odrodzenie się w nowej, jak gdyby, postaci. Odrodzenia się na łonie prawdy, na łonie prawdziwych wartości, a nie tylko na zasadzie pewnych powierzchownie rozumianych haseł. I to jest niezwykle istotne w przesłaniu tym bardziej mistycznym, tym bardziej metafizycznym, w przesłaniu dziadów wszystkich części, a szczególnie części trzeciej. Strasznie to jest ważne, żeby zobaczyć korzenie tej myśli, która towarzyszyła Mickiewiczowi. Bo przecież postać chociażby księdza Piotra w Dziadach, jak znawcy tematu twierdzą, ksiądz Piotr jest odwzorowaniem Józefa Oleszkiewicza, tego mistyka, tego człowieka, który zgłębiał wiedzę hermetyczną po to, żeby wydoskonalić swoje rozumienie świata. Rozumienie świata i wszystkich ludzi w sensie wykonania posłannictwa boskiego, prawda? To bardzo piękne, szlachetne, ale to bardzo skomplikowane. Myślę, że kilka, co najmniej 5, a może i z górą 20 kilka dobrych wieków myśli hermetycznej, tej myśli, która stoi za stworzeniem współczesnej chemii, współczesnej fizyki, ale także tej myśli, która w sposób mniej lub bardziej na dziś zrozumiały, ale dążyła do tego, żeby Dokonać w człowieku przeistoczenia, wydobycia z niego pierwiastków szlachetności i dobra i zbudować, jak to mistycy XVII-wieczni mówili, żeby zbudować powszechną reformę całego szerokiego świata ku dobru wszelkich narodów i wszelkich ludzi. Tym zajmowali się przecież różokrzyżowcy, współtowarzysze Jakuba Böhmego w XVII wieku. No i później także. Myślę, że takie ujęcie tematu dziadów w niczym nie pozbawia to wielkości myśli narodowo-wyzwoleńczej, która jest oczywiście zapisana w dziadach, ale przenosi ją na wyższy jeszcze poziom. Nie tylko o militarne i polityczne wyzwolenie chodzi, ale także o wyzwolenie człowieka, uszlachetnienie człowieka. I to znajdujemy w sposób jasny i oczywisty w myśli Oleszkiewicza i myśli Adama Mickiewicza w całej jego twórczości związanej z dziadami, pielgrzymstwem, a potem nawet także i z dość, no raczej nieudanym, ale dążeniem do odbudowy świata i rzeczywistości w sekcie niejakiego Andrzeja Towiańskiego, do której zapisał się był niestety Adam Mickiewicz. Ale to jest już zupełnie inna historia. Towiańskim najprawdopodobniej nie należy zawracać sobie głowy, ale warto zwrócić uwagę na to, że przecież uczestniczenie Adama Mickiewicza w sekcie Towiańskiego w latach 40. XIX wieku w Paryżu przecież nie polegało na tym, żeby w pewien sposób wywyższać się nad innych, ale żeby raczej służyć powszechnej reformie rzeczywistości. Tak, żeby wszyscy ludzie mogli coś na tej sprawie skorzystać w sensie zarówno mistycznym, jak i ogólnospołecznym. I to, myślę, określa tę ideowo-hermetyczną istotę dziadów Adama Mickiewicza. Ta myśl o wyzwoleniu na wyższym poziomie ducha ludzkiego jest myślą, która wydaje się być nawet nadrzędna, nawet nad sprawami czysto politycznymi czy militarnymi w sensie wyzwolenia Polski i ojczyzny. Chodzi też przecież o to, żeby i duch Polaków był mocny i silny. Nie tylko polegał na powtarzaniu mesjanistycznych zawołań, ale także był pewnym oczywistym przykładem funkcjonowania w codziennym dziele życia społecznego. Ta oto książka Zdzisława Kępińskiego, Mickiewicz hermetyczny, przedstawia nam w sposób niezwykle precyzyjny podstawy ideowego zanurzenia się Adama Mickiewicza w pismach o charakterze mistycznym, filozoficznym, hermetycznym właśnie. Pismach różokrzyżowców, alchemików i tym podobnych wolnomyślicieli, szczególnie okresu renesansu w Europie, no ale także i później. Ta fantastyczna i niezwykła książka, nie dość powszechnie do dzisiaj znana, przedstawia nam pewne zręby wykształcenia Adama Mickiewicza w czasach młodości i pisma, z którymi zapoznawał się u bibliotekach Puttkamerów czy Wereszczaków i w innych miejscach, i także z zacięciem Adam Mickiewicz dyskutował je na forum filomatów, Towarzystwa Filomatów na Litwie w swoim czasie.
Wynika z tej książki, że wiedza Mickiewicza na ten temat była niezwykle rozległa i nie można jej zbyć wzruszeniem ramion i zainteresowania Mickiewicza tego rodzaju hermetyczną wiedzą znajdują przecież swoje odzwierciedlenie w Dziadach, ale nie tylko, także i w późniejszych utworach i działalności Mickiewicza. Książka ta mówi nam także dość dokładnie analizuje i opisuje to, co stało za pewnym filozoficznym czy też hermetycznym przesłaniem poszczególnych części Dziadów, a to małej czy wielkiej improwizacji, w których to częściach Mickiewicz niezwykle jasno i dokładnie odwzorowuje pewne ideały, czy też idee hermetyczne, alchemiczne, czy też różokrzyżowców. To bardzo ciekawe, że można odczytać pewne wskazówki, które znajdują się w dziele Mickiewicza poprzez przeczytanie chociażby książki Zdzisława Kępińskiego i dzięki temu możemy lepiej i głębiej zrozumieć cały sens działalności Adama Mickiewicza, cały sens idei, które stworzyły nam tą wielką księgę dziadów, wielki poemat dziadów. I co to tak naprawdę znaczyło? Nie dość na tym. Także Zdzisław Kępiński poświęca cały ważny rozdział widzeniu księdza Piotra, które to mesjanistyczna wizja księdza Piotra jest dokładnie wywiedziona z dzieł jego filozoficznych poprzedników. I oczywiście wynika z tego jasno, że ta mesjanistyczna idea o tym, że Polska jest Chrystusem narodów, nie wzięła się znikąd i z niczego, tylko znajduje swoje oparcie, swoją genezę właśnie w dziełach często zapomnianych filozofów, a często nawet i dość popularnych, o różnej skali popularności. Natomiast warto także zobaczyć, że ta rezurekcyjna koncepcja odrodzenia Polski ma także swoje głębokie filozoficzne, hermetyczne uzasadnienie. Dalsze części książki Zdzisława Kępińskiego dotyczą także rozszyfrowania imienia 44, o których to w wizji księdza Piotra jest mowa, że imię jego 44 i że będzie to mąż wielki, który dokona tego odrodzenia Polski. Otóż Zdzisław Kępiński także analizuje w sposób oparty na zarówno kabale, jak i innych instrumentach wiedzy, analizuje, skąd to 44 się wzięło w Dziadach Mickiewicza i co ono zapewne może znaczyć. Bardzo jest to frapujące, chociażby tylko i wyłącznie dla intelektualnej przyjemności, żeby lepiej zrozumieć filozofię, która to pozwoliła Mickiewiczowi stworzyć tak wspaniałe dzieło, jakimi są Dziady. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do lektury tej książki Zdzisława Kępińskiego, Mickiewicz hermetyczny. Czas poświęcony na studiowanie tej książki na pewno nie będzie czasem straconym. Ja szczerze powiem, nie jestem godzien tego, żeby wszystkie przywołane przez Kępińskiego tropy zbadać i rozszyfrować, ale zaręczam, że czytanie tej niezwykłej pracy jest zadaniem i dalekosiężnym, i może być niezwykle pożytecznym dla każdego. Dlatego zachęcam do studiowania nie tylko Mickiewicza hermetycznego, ale także dzieł, które u podstaw tych wizji i tych filozofii się znalazły i zostały spożytkowane najpierw przez nauczyciela Adama Mickiewicza, czyli Józefa Oleszkiewicza, a potem Mickiewicza samego, a także i niewątpliwie dla wszystkich innych pozostałych naszych wielkich i wspaniałych pisarzy romantycznych z Juliuszem Słowackim na czele, one tak na dobrą sprawę wynikają z wieków filozofii hermetycznej.